Siemano mordy, witam was bardzo serdecznie w sylwestrowym odcinku. U mnie dzisiaj nie Tomb Raider, ale FIFA, czy też FC, jak tam wolicie sobie nazywać. Na początku chciałem wam jednak życzyć spokojnego Sylwestra. Uważajcie na siebie, proszę, bawcie się dobrze, ale uważajcie. Dajcie znać, jakie plany, możecie napisać pod spodem w komentarzu, a dzisiaj przejdziemy sobie do kolejnego draftu. No i będzie Ameryczka, dosłownie. Zasady dzisiejszego draftu są bardzo proste. Otóż wybieramy zawodników, którzy grają w reprezentacjach albo w Ameryce Północnej, albo w Ameryce Południowej. Dlatego amerykański draft, także tych reprezentacji jest sporo i mam nadzieję, że kogoś nie pominę, więc lecimy, zobaczymy, czy uda się za pierwszym razem. I mam nadzieję, że będzie Fede Valverde, bo Urugwaj tutaj też się zgadza, więc Fede, fajnie jakby byś był. Weźmiemy sobie formację 4-3-1-2, chociaż grając wąsko, to myślę, że to nie jest dobry pomysł, ale... <laughs> O rany, o rany, jak dobrze. Oj, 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 Ronaldinho. No, czy można lepiej? Jest Brazylia. No jest dobrze, mamy Brazylię. No i co? Mamy tutaj też Argentynę na przykład. No i weźmy tego Alvareza. Fineski będą śmigały i od Ronaldinho, i oczywiście też tam. I kto? Milito? Forlan! Bierzemy kolejny Urugwaj, mamy 3 reprezentacje już. Pięknie. Dobra, mam nadzieję, że nie przegapię jakiegoś kraju. Czy coś tutaj jest? Nie, więc możemy wziąć... Może niech to będzie po prostu Eriksen, no nie? Nie chciałem wybierać ikony, żeby może za chwilę poleciała jakaś fajna. Tu do wyboru mamy chyba tylko McAllistera, tak, tylko i wyłącznie McAllister. Oczywiście Argentyna i Brazylia to będą reprezentacje, z których będzie największa ilość piłkarzy. Tutaj na razie nie mamy nic. Ogólnie zrobić europejski draft jest najłatwiej. Najtrudniej jest zrobić afrykański. To też chyba pamiętacie, jak próbowaliśmy niejednokrotnie w poprzednich latach. I ostatnio też był taki odcinek, ale możecie sobie zobaczyć. Co mamy dalej? Dużo ikon, ale żadne nam tutaj nie pasują, więc na razie ten przód wyszedł wybitnie, a teraz póki co trochę przycięło. Dobra, Otamendi, Marquinhos czy Gabriel? No chyba Marquinhos, tym bardziej z tym playstylem to najfajniejsza karta zdecydowanie. Na lewej stronie natomiast nie ma nikogo. Przydałby się w ogóle jakiś, no o, Howard na przykład na bramkę, no nie? Z USA też byłoby spoko, ale mamy gościa, którego nie lubię, nie przypadam. Jest to Martinez, no ale nam pasuje do tego oczywiście draftu. Argentyńczyk kolejny. Ciekawe, czy w ogóle się Messi tutaj też pojawi. To mnie zastanawia. I w tym momencie możemy sobie wziąć Caicedo. No i nice. Bo Ekwador, no to oczywiście nam się zgadza. Tak patrzę, czy czegoś nie pominąłem. A, Diaz, ty! Zapomniałbym. Kolumbia. No i dobra, i teraz tak, Diaz czy Caicedo? Kto mi się bardziej przyda? Nie zauważyłem tego Diaza, jakoś tak patrzyłem od razu.
Czy Diaz może grać na ST, ale z przodu już mamy dobrze, wolałbym tą pomoc sobie poprawić. Więc weźmy sobie Caicedo i dajmy sobie go tutaj. No, jest dobrze. Dobra. Sprawdzamy dalej. Dobra, mamy tutaj Brazylię, ale mamy też Stany Zjednoczone i tego jeszcze nie mamy w drafcie, więc wrzucamy tutaj, bo Brazylia już jest. Mały lag, drodzy widzowie, ale chyba wszystko powinno działać. Mam nadzieję, że dobrze się nagrywa. Jeśli oglądacie odcinek, to tak. Co my tutaj mamy? Co to jest za reprezentacja? To są Filipiny. Okej, no to weźmy sobie Meksyk, bo Filipiny tutaj nie pasują. Czekajcie, teraz analizuję, gdzie są Filipiny. Nie, dobra, bierzemy Meksyk. Bierzemy Meksyk, jest tutaj Lozano. No raczej nie wejdzie do składu pierwszego, ale mamy następnego zawodnika. I tutaj ten jegomość. Tylko teraz tak, musiałbym go wrzucić sobie tu. Dobra, wrzućmy na razie tak, żebym wiedział, ilu zawodników jeszcze muszę wymienić. No jeszcze jedna karta na lewą stronę obrony, ale ta obrona wygląda fatalnie. Także przydałoby się kilku dobrych zawodników, żeby wzmocnić to wszystko. Co to jest za reprezentacja? Ej, nie mam zielonego pojęcia, co to jest za reprezentacja. To jest... A, to jest Gwinea Równikowa, okej. No to nie, no to Gwinea Równikowa nam nie pasuje, bo to jest kraj, który leży w Afryce, więc nie. Kogo mamy wybrać? No Cruyffa niestety nie mogę, drodzy państwo. Także, no dobra, weźmy go, tak się już tutaj pojawił, to niech będzie. No ale potrzebujemy jeszcze zrobić ładnie tą obronę. Jest Leo Messi, patrzcie, jest też Rodrigo. No dobra, weźmy Messiego. Szkoda, że w takiej wersji, no nie? Szkoda, że to nie jest jego jakaś lepsza wersja. Wtedy pasowałby jak najbardziej. Mamy, o, dobra. W sumie na lewej stronie mógłby pojawić się z Kanady też przecież Davis. Mamy panią Smith z Kanady i z Kolumbii mamy Caicedo. Tylko tak, pytanie, którą lepiej tutaj wybrać? No a jedna i druga raczej na lewej obronie mi nie zagra. Tamta może grać na ST, ale ta karta mi się bardziej podoba i nawet jakbym z ławeczki miał wpuszczać, to lepiej wziąć tą panią. Okej, czyli brakuje nam cały czas jednego obrońcy. Paragwaj, o dobra. Ej, no to możemy wziąć Paragwaj, tylko że on ma średnio dobre pozycje. No ale Paragwaj, jak najbardziej. Cały czas jest problem z tą lewą obroną. Możemy sobie wziąć co? Jamajkę, czekajcie sobie, w ogóle miałem odpalić ściągę, drodzy widzowie. O, już teraz jest wszystko ładnie. Albo Jamajka, albo dwóch zawodników, którzy są z Brazylii, ale ja bym wziął Jamajkę, no bo to jest kolejny zawodnik, który też będzie z innej reprezentacji. Obrona wygląda tragicznie, to trzeba przyznać. I często to powtarzam w tych draftach. Obrona jest tragiczna. Tu nie mamy nikogo. Dwóch zawodników mi zostało jeszcze, ja nie mam prawego i lewego obrońcy. Świetnie. No i kogo ja mam wybrać? Został bramkarz.
No, może być Chile. Może być ten pan z Chile, nawet sobie go to zmienimy od razu. Ale teraz to ja już nie wiem, jak zagrać. Możemy wrzucić tą panią tu. Na prawej stronie może zagrać Bailey, ale on nie wygląda dobrze. No chyba że tego wrzucimy tu. Ta obrona jest strasznie, ale to strasznie słaba. Jak już sobie wszystko ułożyłem, to tak wygląda ten draft. No wszystko byłoby super, gdyby nie boki obrony i środek obrony. Boję się, że to mi się będzie tak masakrycznie rozjeżdżać, że przegramy w pierwszej rundzie. Ale taki jest challenge. Czy lepiej wziąć Martineza? No chyba lepiej, bo będzie trochę więcej zgrania. No ale reprezentacji jest sporo, bo tutaj jeszcze na ławce rezerwowej mamy kilka reprezentacji innych amerykańskich. Zobaczmy więc na skład mojego pierwszego przeciwnika. Miejmy nadzieję, że nie ostatniego. Ter Stegen na bramce, jaka obrona właśnie i mój Fede Valverde, którego ja bardzo chciałem. Co jest? Co to jest za draft? Ronaldo, Ronaldinho, jeszcze Maldini i Cafu. Ej, ziomek, oddaj trochę, chyba że takie drafty są turbo dobre dzisiaj, a ja tego nie wiem. Spróbujemy, drodzy państwo, spróbujmy to ugrać. Byle wygrać pierwszą rundę, grając tą obroną to będzie naprawdę wyzwanie. Aha. W mojej głowie ten pomysł wyglądał lepiej. <laughs> No nie, no. Że ja akurat trafiłem tak fajny przód i tak fatalnie w obronie, to jest niesamowite. Powinno wejść. Powinno wejść. Forlan ma świetne wykończenie, to trzeba przyznać. I on ma power shoty, tak? O tym muszę pamiętać. 1 do 1, szybka odpowiedź. Ale ładnie rozegrane. McAllister strzela na 2 do 1. Dajcie znać w ogóle, czy macie jakąś ulubioną swoją reprezentację z Ameryki. Czy to jest Argentyna, czy to jest Brazylia. To wątpię, żeby ktoś tu był fanem Stanów Zjednoczonych albo jakiegoś Paragwaju, ale może się zaskoczę. Ja na przykład powiem wam, że bardzo lubiłem zawsze reprezentację Chile. Nie wiem, z czego to wynikało, ale tak oprócz Brazylii, to reprezentacja Chile. Jakoś tak zawsze miałem fan z oglądania ich. Lewa noga, Alvarez na 3 do 1. On ma fineski. Ja muszę o tym pamiętać, bo to się może przydać. Tak jest. Ronaldinho. Ajajaj, ale szkoda. Dobra, zagrajmy to jeszcze. <laughs> Brazil! 4 do 1, ale pięknie. Piętka tam jeszcze weszła. Jest fan grania tym przodem na pewno. Ale fan się kończy, jak podchodzi ziomek pod moje pole karne i dochodzi do mojej obrony. To już jest gorzej. Nie no, tego Ronaldo złapać to jest rzeczą niemożliwą praktycznie. Nie wiem, czy w ogóle pierwszy raz nie gra na tą kartę.
Wow, ej! Zdziwiłem się, że to wpadło. Alvarez strzela na 5-2 z pierwszej, z lewej nogi i to, no fineska oczywiście, no nie, ale tak nisko, nad ziemią. Oj, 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 nie jest dobrze, drodzy państwo, mamy bramkę na 5-3. No ja muszę strzelać, ja po prostu muszę się skupić na tym, żeby strzelać cały czas jak najwięcej, bo ja będę tracił te bramki. No będę tracił kolejne bramki z taką obroną na pewno. Ale ładna akcja w wykonaniu Alvareza i tylko słupek. Dobra, spróbujmy to raz jeszcze. Alvarez, może w ten sposób? Oczywiście, że lepiej. 6-3. Znów 3 bramki przewagi. Rzut karny. Ej, myślałem, że czyściutko to odebrał. Dobra, to zróbmy to w ten sposób, chociaż chyba spodziewa się teraz wcinki. No tak, przy takim wyniku też bym się spodziewał wcinki. No i niestety, <laughs> dalej 6-3. Ładna kontra i mamy... Patrzcie, obronił rzut karny, zamiast 7-3 to mamy 6-4, bo po tym rzucie karnym właśnie przeprowadził kontrę, także no trochę go zlekceważyłem, zamiast uderzyć normalnie, to włączył się tak zwany tryb youtuber. Aha, oho, zaczyna się. 6-5. Skąd ja wiedziałem, że tak to się skończy? To jest niesamowite w tej grze, naprawdę, to jest przepiękne. Tak jest, pięknie to wypracował Messi. 7-6 McAllister. W ogóle co to za spotkanie jest? Ile bramek? Niepilnowany Ronaldinho, <laughs> mamy 7-7. Ej, moja obrona się tak rozjeżdża i mam wrażenie, że oni biegają po prostu jak chcą. No ja strzeliłem mnóstwo bramek w tym meczu. Dobra, ale trzeba jeszcze dołożyć tutaj kolejną. Pięknie to zrobił Ronaldinho tą piłką do Forlana i w dogrywce prowadzimy 8-7. Czy tutaj będzie 10-10 wynik, czy jak to się zakończy? Wow. Ej, Ronaldinho. Kurczę, zazdroszczę każdemu, kto go ma w tej wersji. Mamy 9-7. Dołóżmy jeszcze jedną. <laughs> Jeszcze raz? <laughs> Z siatą. <laughs> Szkoda, że to nie przeszło. Gdzie lecisz? Dziesiąteczka. Piękna sprawa. Trochę Guti kiedyś z Benzemą. 11-7.
I mamy 12. Ej, co tu się dzieje? Patrzcie. Nie rozumiem czasem tej gry. Po prostu nie rozumiem. Ona odrobił nagle na 6-6, a ja teraz 12-7. W ogóle co to jest za mecz? 19 bramek. Ty, o co tu chodzi? I jako mały przerywnik zróbmy sobie player pick 1 z 3, 85+. Zacznijmy może od środka i zaczynamy od Ewy Pajor. Ok, na prawej stronie będzie ktoś gorszy, a na lewej stronie również ktoś gorszy. No dobra, czyli bierzemy chyba w ten sposób, będzie najlepiej. Mecz numer 2 przed nami. Co my tutaj mamy? No skład gorszy jak na razie. Zidane i kto przed nim? Okej, dobra, ten skład gorszy niż tamten, czyli przegram. <laughs> Z reguły tak jest. Ale poprzeczka w wykonaniu Ronaldinho z tego wolnego. No nie spodziewałem się, że tak ładnie uda się uderzyć. Co robi ten Ronaldinho? To jest niesamowite. 1-0 mamy w 7. minucie spotkania. Alvarez, lewa noga, finezyjnie. Czy to będzie Rage Quit? To byłoby ciekawe. Chyba nie, no. A jednak tak. Czyli trzecia runda. No zobaczcie, taka obrona, ale atak i tak jest na tyle dobry, że mamy rundę numer 3. W takim razie runda druga za nami, więc zróbmy sobie drugi raz player pick. Jest tutaj ktoś trafiony. Irene Paredes 88 w takiej wersji. O, mamy Informa też. I wiecie co, ja wezmę sobie Informa. Bardziej mi się przyda niż pani Paredes. Tym bardziej, że do różnego SBC można go użyć. Co my tutaj mamy? Kan na bramce, Inigo Martinez, Dest, Cruyff, Beckham, Putellas, kto z przodu? Ham, Barnes i Salah. No dobra. Broni to Kan, pierwszy strzał Alvareza, ale fajnie w ogóle. Spróbujcie sobie zrobić dragback i do tego dołożyć fineskę. To jest mega spoko połączenie, żeby trochę miejsca sobie znaleźć w polu karnym. Nie wiem, o co tu chodzi, ale coś dziwnego się przed chwilą wydarzyło. 1-0, tak czy inaczej. Miałem powiedzieć, że Forlan chyba tak nie trafi, ale jednak się udało. 2-0 w 12, przepraszam, w 11 minucie spotkania. Fajny jest ten Forlan. Czuć u niego to wykończenie na naprawdę dobrym poziomie. Ajajaj. A ziomek naciskał pauzę po tej drugiej bramce. Ciekawe, czy chciał wyjść, czy zmiany będzie robił.
Chyba chciałem przywitać nowego gracza, bo ten gość tak nie robił przed pauzą. Cały czas teraz mikroruchów używa dużo, więc no dobra, pad został przekazany, więc ja też się muszę tutaj spiąć i tego drugiego ziomka też rozklepać. <laughs> Tak jest. Miejsce znalezione do strzału, 3-2, Alvarez. I muszę myśleć o strzelaniu kolejnych, tak jak wam przedtem mówiłem, bo tutaj bardzo ciężko mi jest zagrać czysto w obronie w meczu, w sensie na czysto, no na zero praktycznie, bo tymi bokami mi najczęściej wjeżdżają. Skrzydłowi, którzy grają na bocznych pozycjach obrońców u mnie, no cały czas się rozjeżdżają. Tak jest, Forlan na 4-2. 36. minuta. Fajnie, na razie idzie fajnie. Ulala, ulala, panie Ronaldinho. Ale wjechał strzał po przekładance z lewej nogi po długim. Ogólnie mam wrażenie, że strzały po zrobieniu przekładanki albo ogólnie jakiegoś triku są takie mocniejsze. Nie wiem, czy wy też takie wrażenie czasem odczuliście, ale ja lubię zrobić sobie właśnie przekładankę i uderzyć. Mam wrażenie, że tutaj jest strzał jakiś lepszy. Ajajaj, 5-3. Poszła jedna akcja, widzę w końcu, 67 minuta. Muszę grać na spokojnie i dowieść ten wynik. A najlepiej dołożyć sobie tak jeszcze jedną bramkę dla bezpieczeństwa. Tak to się robi. Elastiko, wjeżdżasz, strzelasz z lewej nogi. 6-3, Ronaldinho i znów mamy 3 bramki przewagi. Dowieźmy, dowieźmy ten finał, bo finał z taką obroną to naprawdę będzie sukces. Forlan kończy na 7-3. Chyba tutaj już nic nie trzeba dodawać. Będzie finał, będzie finał, drodzy państwo, rozgrywany z takim składem, z taką obroną. Tak jak wam powiedziałem, no atak super, ten Ronaldinho robi fenomenalną robotę. Czy ja coś muszę dodawać? Jakby to weszło, to druga bramka z rzutu wolnego w wykonaniu Ronaldinho fenomenalna i drugi raz słupek dzisiaj trafiam. No ale 7-3, 10 bramek znów w tym meczu i przed nami ostatnie spotkanie, czyli wielki finał. W takim razie przed nami ostatni player pick dzisiaj, jeden z trzech oczywiście 85+. Znów Ewa Pajor, a na lewej stronie... O, Lacroix.
Jestem ciekaw, ile on teraz kosztuje. No nie będzie jakiś turbo drogi, jakby miał Intercept, to pewnie byłby... Co ponad stówę kosztuje? I drodzy widzowie, teraz w tym momencie... Co ty? Ja się zastanawiam, czy nie sprzedać mojego kolera. Co sądzicie? Co wy o tym sądzicie? Zobaczmy sobie, co tu ciekawego na mnie czeka w wielkim finale. No nie podejrzewam, że uda mi się wygrać ten mecz. Czekajcie, Vieira w środku, Zico, o Zico bardzo fajny. Do tego Fernando Torres. Wątpię, że uda mi się wygrać to spotkanie, bo i tak doszedłem dalej niż myślałem. Bałem się, że odpadnę w pierwszej rundzie. Ale spróbujmy, jak już jesteśmy w finale, dlaczego by nie spróbować powalczyć o wygranie? Ale to zagrał. 1-0. Szkoda. Znów mam problem, żeby przykryć boczne sektory tutaj grając tą formacją i tymi zawodnikami. No ale to cały draft jest to samo, więc trzeba z tym walczyć. <sighs> Szkoda komentować, jak to wpadło. No tak jak mówię, no ciężko może być, ale walczmy, walczmy dalej. Co ten Ramirez tak pakuje? On ma 85 shooting i tak ładnie pod ladę zapakował, że mój bramkarz był bez szans. No jak widzicie, on bardzo dobrze wykorzystuje te wolne przestrzenie na bokach. Miałem powiedzieć, że stąd to już musi wpaść i tak się udało. 3-1. Ronaldinho. Muszę częściej próbować uderzać nim właśnie finezyjnie z dystansu, bo to jest chyba dobry sposób, żeby trochę podgonić w tym meczu. Najgorsze jest to, że ja widziałem i wiedziałem, że on zagra do tego Torresa, ale totalnie nie miałem jak tego powstrzymać. 5-1. Wydaje mi się, że to już jest GG po meczu. Ej, dobra, takich nagród jeszcze nie widziałem. Nie wiem, co to jest to pierwsze, <laughs> ale resztę widzicie. A, 1 z 3 80+. Plus. No dobra, to odbierzmy sobie w ten sposób. Od razu skipnijmy. Trossard tutaj, ok. No i zobaczmy paczki. Pierwsza z nich 10 razy 78 plus. Nie ma w środku nic ciekawego niestety. Ta kolejna 5 razy 80 plus. Też w środku nic nie było, bo tutaj nawet nie mamy walkoutu, Gnabry jedynie. Nic w tych paczkach niestety ciekawego nie było, więc ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że się podobało. Widzimy się kolejnym razem już jutro i tak jak wam mówiłem, no szczęśliwego nowego roku, uważajcie na siebie, trzymajcie się, na razie. Do jutra, mordy, piona!